Witam serdecznie. Dzisiaj ze mną Dinuś Gaduś, przedstawiciel świata dinozaurów, który nie jest tylko zwykłą zabawką, ale jest latarką. Gra, odtwarza najróżniejsze dźwięki, jest przesympatycznym plastikowym stworem, który po naciśnięciu, przytrzymaniu go tu przy ogonie, uruchamia tutaj światło latarki, a oprócz tego wydaje dużo wesołych i radosnych dźwięków. Ale to nie wszystkie umiejętności naszego Dinusia Gadusia, bo firma Smily Play przygotowała w środku specjalny mechanizm, bo nasz bardzo groźny dinozaur potrafi też nagrywać dźwięki. Tu mamy ikonkę mikrofonu, po naciśnięciu której możemy nagrać głos. Zobaczcie, jak to się robi. Usłyszymy specjalny sygnał i potem można nagrywać. Uwaga. Jestem Dinuś Gaduś i jestem bardzo groźny. Zakończone nagranie. Słyszeliśmy dźwięk początku i końca nagrywania, a teraz mamy tutaj guzik odtwarzania dźwięku. Uwaga.
Jestem Dinuś Gaduś, jestem bardzo groźny.
Zobaczcie, że zabawka troszeczkę modyfikuje ten głos, a tu mamy pokrętło, dzięki któremu możemy jeszcze go bardziej zmienić. Na przykład.
Jestem Dinuś Gaduś, jestem bardzo groźny.
No, ale widzieliście, że ja nagrywałam ten głos, nie? No, a tu jakiś facet mówi, no ale nic, to takie czary. A możemy też go bardzo, bardzo przyspieszyć. Posłuchajcie.
Jestem Dinuś Gaduś, jestem bardzo groźny.
Ta zabawka tak naprawdę dzieciom sprawi bardzo dużo radości, no bo nagle magiczne dźwięki wydają się z jej środka, ale pozwolą też dzieciom ćwiczyć mówienie. Będą dzieci starały się nagrać jakiś komunikat, coś, co chcą przekazać, nie wiem, zaśpiewać piosenkę i będą ćwiczyły i uczyły się ładnej wymowy, będą się starały, żeby to ładnie brzmiało, a potem będą miały masę radości w odtwarzaniu tego, co nagrywają, co tak śmiesznie zostało zmienione, ale wiecie, jak to się też skończy, będą też nagrywać nas, dorosłych, tak żeby robić nam najróżniejsze dowcipy, no bo przecież
Jestem Dinuś Gaduś, jestem bardzo groźny.
to taka praca młodego reżysera. A to, że nasz dinozaur ma lampkę nocną, myślę, że bardzo spodoba się dzieciom, ponieważ Będą mogły podróżować po ciemnym pokoju wieczorem, niczego się nie będą bały. Ten dinuś, ten przyjaciel będzie stał blisko łóżka i jeżeli pojawi się jakikolwiek lęk związany z zasypianiem, jakimś myśleniem o duchach czy potworach, wystarczy, że zapalimy to światło i będzie nam zaraz raźniej, więc taka zabawka stanie się przyjacielem naszego dziecka, jak tylko trafi w jego ręce.